Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak obiecałem, jestem w Bushy Park. Mamy poniedziałek. Jest dosyć spokojnie, mamy jakieś dwadzieścia stopni i jest troszeczkę wietrznie. Możemy spotkać tutaj podobne zwierzęta co w Richmond Park oraz dosyć większe byki oraz daniele. Póki co jest dosyć cicho, ale z tego co wiem, w weekend było tutaj dosyć huczno. Jest to dosyć płytka, ciepła woda. Jak widzicie, potężne ryby pływają tutaj, karpie, które można łowić po zapłaceniu tutejszej licencji na wędkę, tak to się nazywa. I można sobie spokojnie łowić te karpie, a przy okazji zaobserwować piękne stado jeleni, które akurat postanowiło sobie popływać w tym bajorku, który jest na kształt kanału. Jeśli lubicie wschody słońca, jest to idealne miejsce, aby sfotografować łabędzie przy wschodzącym słońcu podczas magicznej godziny, kiedy te całe niebo odbija się w tym oto stawie lub naprzeciwko. Dostęp do wody na tych stawach jest bardzo prosty. Nie ma żadnych przeszkód albo wysokich brzegów, ale naprzeciwko mamy dosyć blisko następny brzeg. Z tego względu wziąłem dzisiaj Sigmę sto dwadzieścia trzysta, ponieważ można dosyć blisko podejść, żeby sfotografować tego byka i pięćsetka po prostu byłaby, byłoby za blisko. Jest tutaj masa konstrukcji, które po prostu mają chronić drzewa oraz niektóre inne ważne miejsca przed atakiem głodnych danieli lub jeleni. Z drugiej strony, jakby tego nie było, po prostu byki by zjadły wszystko, co zielone i smaczne, i park byłby po prostu szary. A tak, dzięki tym ochronnym barierkom młode drzewka mogą sobie rosnąć w spokoju.
Dobrze jest pokazane to naprzeciwko, na przykład na tym drzewie. Jak widzicie, inne drzewa, czy w Richmond, czy w Bushy Park, wszystkie są podgryzione na wysokości półtora metra. To nie jest to, że ludzie to strzygą, po prostu jelenie uwielbiają, uwielbiają te listki i każde drzewo po prostu jest przez nie obgryzione. Jak widzicie, są byki, ryczą, tylko są troszeczkę leniwe po bardzo ciężkiej nocy. Odpoczną i mam nadzieję, że pod wieczór ruszą dupska i będzie przedstawienie. Póki co trzeba iść na kawę. Słychać byki z daleka. Na pewno są już dwa haremy. Jeden jest naprzeciwko mnie, tam gdzie słyszałem taki bardziej donośniejszy odgłos. Mam nadzieję, że to jest większy byk. I po drugiej stronie tamtych krzaków znajduje się następny byk. Zobaczymy, co się będzie działo. Najgorsze jest to, że byk może nam wyskoczyć w każdej chwili z tych paproci, co się zdarza czasami i wtedy jest nieciekawie. <laughs> Ale to jest właśnie ta adrenalinka, której brakuje. Tutaj możecie zobaczyć ścieżki wydeptane przez jelenie po jednej i po drugiej stronie. Warto takimi ścieżkami się poruszać, jeśli macie dobre buty i spodnie wodoodporne, ponieważ przeważnie Was doprowadzą do miejsca, gdzie te byki przebywają. Jak w tym wypadku tutaj pod tamtymi drzewami mamy dorodnego byka i jest parę łani z młodymi.
Co powiecie? Taki niczego sobie byczek, nie? Siedzę sobie nad stawami. Wcześniej spatrolowałem resztę parku. Są byki, ryczą i to dosyć głośno. Nad stawem jest jedno statko. Naprzeciwko mnie leży byk. Od czasu do czasu mruknie, ale żaden nie chce wejść do wody póki co.
Kolejne dni zapowiadają się słoneczne, więc pomyślałem, że może zrobię taki odcinek, gdzie fotografuję bardzo tanim sprzętem, jednym z moich pierwszych aparatów oraz obiektywem sto pięćdziesiąt pięćset Sigmą. I chciałbym pokazać wtedy, że takim najtańszym sprzętem też można zrobić fajne i ciekawe zdjęcie. Oraz opowiem Wam historię mojego zdjęcia, dzięki któremu rozpocząłem moją przygodę z fotografią. Jest grubo po szesnastej. Pogoda się posypała, przyszły gęste chmury. Byki pomalutku zaczynają koncertować, ale jakoś im się nie pali, żeby wejść tam do wody i zapozować. <laughs> Tak więc może w następnym odcinku.